Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem, czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem i tak. Przesuwam w lewo i w prawo, nie wiem, czy to ta, którą zabiorę do siebie i powiem i tak. Ze mną całą noc, hej, Bacardi aż do rana. Kiedy zgubimy krok, usiądziesz mi na kolanach. Kiedy złapiemy pion, to pójdziemy do mnie mała. To moja Tinder love, tylko moja aż do rana. To moja Tinder love, to moja Tinder love.
Cześć, siema, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, uprawy pożniwne, start mamy dzisiaj 15 sierpnia. Święto Wojska Polskiego, ale no trzeba robić, bo niestety terminy gonią. Za mną jeździ 7830 John Deere.
8-7. Nie, 7, 8.
87. <laughs> Za kamerą jest dzisiaj Kajton, moderator.
Siema.
Także tak, jeździ 7830 i nowa maszyna Mandam. Uprawiamy po rzepaku jakieś 10 cm, żeby to ładnie mieszać. No i tak to ładnie wygląda, jak widzicie 7830. Ładnie weź to nagraj tu. Tak to ładnie wygląda, także lecimy dalej z nagrywaniem. Dobra, możesz wyłączyć. Co to robi? Witajcie w kolejnej części. Ja nie wiem, czy to będzie jako vlog, czy po prostu dołączenie do tego vloga, co tam ten John Deere jeździł. Ale tak, mamy 20 sierpnia. Tutaj jest gruba akcja. No już praktycznie Massey zjeżdża ten z Mandamem. Ale sieje Massey taki sam 8730S z Bednarem 6-metrowym. Bednar Omega 6000. Jest to siewnik półzawieszany, ciągany, taki jak coś Horsch. No, praktycznie to jest chyba, można powiedzieć, Horsch w barwach żółtych. O. Właśnie tutaj jedzie Massey. Mamy tutaj pole po pszenicy, bezorkowo właśnie idą bezorkowo. Idzie siew rzepaku po pszenicy. Była dana talerzówka, teraz dany jest mandam. No i praktycznie ja przyjechałem w laczkach, no pochwalę się. I zobaczcie, idę i normalnie się zapadam, także no jest naprawdę mega. Trochę coś tam popadało, wilgoci mało co jest, bo za dużo tego nie ma. Także tak to wygląda, tam jest Massey, ten z mandamem, a tam jest ten drugi. Także no tak to fajnie wygląda tutaj. Rzepaku już trochę jest posiane.
Gdzieś chyba około 100 hektarów. Planowane jest 300, ale nie wiadomo, jak to wyjdzie. Jakieś chmury tam idą, ale to się zobaczy. Niby miało popadać, a jak to popada, czy to popada w ogóle, to jest kurwa mać wygranie na loterii, nie?